Będzie 38 odcinek chyba z Pacybits 20. Dzisiaj będzie jeden z wyjątkowych odcinków, bowiem dokładnie tak, odbieramy nagrodę za kartę 99 overall Sergio Ramos. Nie wiedziałem, że to się stanie, ale jednak się stało. Za chwilę zobaczymy animację niesamowitą. Po raz pierwszy w życiu mam kartę o overallu 99. Po prostu hit, po prostu hit. Nie spodziewałem się nigdy, że na tym kanale będzie karta, ale proszę. No po prostu to jest karta absolutnie do końca gry. Przecież patrzcie, 92 pace'a. On jest z gangu Gullita. Patrzcie to. 92 tempa, 8, 9,7 fizyczności. Aż mi się język plącze. Nie no, coś niesamowitego. Ach, tak więc odbieramy za tego pana, który jest już w zespole. 99 overall, kolejny dobry obrońca. Ale co z tego? Tak więc lecimy, lecimy. Okej, na początek otwieramy spiczka 8-9 plus pik. Więcej chyba. Czy zobaczymy, co my tu mamy i... Aha, do 89. Ikona! Ikona już na sam początek. Michael Essien, co za start! Co za start, ale zaczęliśmy ten odcinek. No po prostu hit. No po prostu hit. No i teraz doszły mi wieści, że zniknęła runda lightningowa. Tak więc nie otworzymy dzisiaj <laughs> więcej paczek, pomimo że mamy milion coinsów. Właśnie przed chwilą sobie uświadomiłem. Sprawdzę, czy jeszcze nie ma, nie, nic nie trafiłem, bo się ścięła paczka. Czy żadnej ikony nie było? O jest. No aż mi szkoda, no ale no. Aż mi szkoda. No ale to nic, no. Otwieramy paczki specjalne. Może coś będzie. Najwyżej nagram dwie części, a to jest TOTS. A tu jest TOTS. Tylko jaki? Belgia? Kurde. Pomyślałem, że to będzie nie. Ja, Belgia ŚP. <laughs> Belgia ŚP i cyk w pułapkach. Dembele. <laughs> Ja, Belgia ŚP, TOTS. No nic, dobra. A tutaj walkout z zwykłej karty. <clears throat> I co my tu mamy? Francja? Kante! Okej, spoko. N'Golo Kante. Okej, mogło być gorzej. Na pewno dobry traf. Co z nim w paczce? Inform, okej. Ostatnia paczka. Może coś dobrego? No nie, inform. No dobra, no. Mówię, to będzie podzielone na dwie części.
Jeszcze Coutinho walkout, ok. Niestety nie wiedziałem, że zgasła runda lightningowa. Road Lightning, Light Grant, czy tam jak się tego. Nie spodziewałem się tego kompletnie, więc odcinek będzie podzielony na dwie części, jednakże ta druga część wleci jutro, prawdopodobnie na kanał. I Insigne Walkout z Informe, ok. Nie wiem, co ja powiedziałem. No ale może dać drugiego Totsa, co? On był Tots z Belgii na ŚP. <laughs> Ja nie mogę. Tutaj mamy Informa z Ghany na napadzie, a je. Ej. Już wiem, co z tym Mariapą było i ten Mariapa był legendą FIFA 13. Pamiętam go do dziś, niesamowity mocnik. A wiecie co? Zrobię drafta. A co? <laughs> Zrobię drafta. A co? Formacja 4-3-2-1. Nie spodziewaliście się drafta, a jednak będzie drafcik. I zaczynamy od Toniego Kroosa. Drugi wybór to coś dobrego. No niekoniecznie coś dobrego. Kolejny wybór Silver, już Silver, jest. Dobra. LS i tutaj Antoine Griezmann. Był tam Hazard, wiem, ale Griezmann jest lepszy. Tutaj mamy Ocamposa. <laughs> Haha, troll Leo Messiego. Słynny troll Leo Messiego. Dobra, tutaj mamy... Weźmy Azpilicuetę, bo Hiszpan, a Hiszpanie mogą się przydać Diego Carlos. I teraz mam dylemat z obrońcami, <laughs> bo mam naprawdę... <laughs> To jest niesamowite, że najlepsze karty, które trafiam, a robię za SBC, są tych obrońców, nie? Mam Ramosa 99. Oprócz tego mam, jak widzieliście, mam kogo? Mam tego De Ligta Toty, mam Umtitiego, <laughs> a jeszcze mam Van Dijk'a, Informa i tego, co dzisiaj, nie wiem, tego, co trafiłem. <laughs> Nie, no to naprawdę, czemu najlepsze trafy to są obrońcy? Wytłumaczcie mi, bo ja nie wiem. Dobra, Oliveira. Oliveira. No nic. Daje nam zgranie Luka Modric. Vieira, wow, nie grałem jego wersją Optimus Prime. Bardzo mnie ciekawi ta jego wersja Optimus Prime. No, no, no. No, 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 bardzo, bardzo mnie ciekawi ta jego wersja Optimus Prime. Czy będzie lepsza od Prime'a? Bo Prime'em grałem i naprawdę powiem wam, wymiata absolutnie. Wymiata absolutnie. Jak dla mnie jeden z najlepszych. Jak dla mnie jeden z najlepszych pomocników w całej grze.
Naprawdę. I co ty? I ja mówię w tej realnej Fifie. Naprawdę. Dobra, bierzemy Januszka. Tam się brat cieszy. Tutaj mamy Van Dijk'a, Messi, okej. To już nie troll. Kurde bele, ale Belgia ŚP nie i <laughs> Dembele. Także?
Dobra. Da Silva, <laughs> jakie nazwisko fajne.
Dobra, trzy ostatnie wybory. Pierwszy z nich Zaha, to co okej, też genialna karta. Grałem nimi, był niesamowity. Jak pamiętacie, tworzył niesamowity duet bodajże z Felipe Andersonem albo z Richarlisonem. Ostatnie wybory. Pierwszy z nich to Ben Yedder. Dobra, niech będzie Wissam Ben Yedder. Też przekozak w tej grze. I ostatni wybór to Modric, Varane! Ho, ho! No i to się nazywa kapitalny draft. I to nie kapitalny draft, to się nazywa kapitalna obrona. Patrzcie, to przecież to jest hit. Varane, Diego Carlos, Ramos i Fernandez. Może ten Fernandez nie, ale patrzcie na tą kosmiczną obronę. Przecież ja nie odpadniemy w pierwszej to jesteśmy lamusami. A w zasadzie ja jestem lamusem. Dobra. No tym składem możemy naprawdę dużo ugrać, a tym bardziej ciekawi mnie wśród tych wszystkich kart ciekawi mnie Patrick Vieira, którego chciałem przetestować w realnej FIFA. Tutaj gramy z Bordeaux i Griezmann z Fernandezem, Kroos z czerwoną kartką, Kalu odpowiada, ale Griezmann dobija Bordeaux i wygrywamy 3-1. Kolejny meczyk z Atletikiem Bilbao i tutaj Enes Unal, czemu on strzela bramki, a nie Messi? No, Messi już strzela brameczkę. Tutaj no jest, ale szybko Nacho Fernandez. Ktoś jeszcze? Nikt, a więc 4-1 łatwo wygrywamy ćwierćfinał. Hej, gramy półfinał i tutaj mierzy Leicester i Jezu, Barnes. Sik, prawie że ikona. To ale szybko Messi strzela, do tego jeszcze Enes Unal. I 3-1. I tym oto wynikiem wygrywamy i dochodzimy do finału. A w finale mierzymy się z Tottenhamem i Bergwijn już w pierwszej minucie, znowu czemu w pierwszej minucie strzelają? Strzelcie ktoś, co jest? Ja, przegrywamy, super, fantastycznie. Dobra, no nic.
Może jakieś, nie, niestety nagrody takie słabe, wszystko słabe. Nie no, no opening udany dzisiaj, no bo ikona w piku plus troszkę żeśmy trochę, no było walkout. Tutaj mamy informa z Holandii na Asio De Vrij. Okej. I jeszcze walkout Verrattiego. Spoko. I zaczynamy paczki 8-1+. W pierwszej paczce mamy Arturo Vidala. Tutaj mamy kogo? Delikta. Sypie na trochę Holendrami. Może będzie Van Dijk? Po raz trzeci. Ale zresztą zaraz wam pokażę najlepszych graczy w klubie. I udowodnię wam, że najlepsi są tutaj bezapelacyjni obrońcy. Ostatnia paczka. I w ostatniej paczce mamy Garetha Bale'a, ok? I pokazuję wam mój klub, nie ikony. I możecie zobaczyć Sergio Ramos, Matthijs de Ligt, Samuel Umtiti, najlepszy, to czego miejscu dodatkowo jest jeszcze Petr Czech. Najlepszy z ofensywnych jest Totti, Son, De Vrij, Paulinho, Ronaldo, Messi i Ronaldo i tutaj dopiero jest Andrew Robertson. <laughs> Więc naprawdę, naprawdę, naprawdę nie wiem, czemu same trafiam tylko od samych dobrych obrońców. No ale to nic, to dobrze, że coś trafiam. Powiem tak, no dzisiaj trafiliśmy ikonę w piku. Na pewno jestem zadowolony z tego, że trafiłem ikonę w piku. Odcinek mógł być lepszy, no ale parę walkoutów było, więc trzymajcie się po na razie i cześć.